Cześć! Znowu Remnant.
O kurwa, boss.
Tu nas bardzo łatwo będzie mógł zajebać. A nie mam heala. Dobra, ja biję te małe. Mówię, jak bieg do mnie. Muszę się podleczyć sercem, bo nie mam innego heala. Kurwa, ale w tym korytarzu go napierdalają.
No, bez kitu.
W ogóle wydropił...
One dobre są, jak się tak zestakują gdzieś.
No. Szczególnie, że...
Może nie biją dużo, ale go spowalniają chociaż, bo wchodzą pod nogi.
No. A oni mają też wyjebane, nie, w te mopki, więc...
No.
Po prostu jest DPS, który się wyrwał.
Póki ja ich nie zastrzelę, to <laughs> będą biły.
Bez kitu.
<laughs>
Kurwa, w chuj cicho.
Cicho wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie.
Podoba mi się to, że pomyśleliśmy o tym samym i powiedzieliśmy to w tym samym momencie.
<laughs> Sprzężenie zwrotne.
Best step away, stranger.
Weź sobie z nim pogadaj.
Unless you want a bullet <coughs> through your... <coughs>
Kurwa, tam coś wybucha już.
Oh, hell. <coughs> Right as rain. <coughs> Just <coughs> afflicted with life in this hellhole is all. Not much longer, though.
Purchawy pewnie wystrzeliwują.
Może.
Oh, here. <coughs> Take my key. Don't mind leaving my <coughs> effects behind if a good soul picks them up. Mind your feet, though. <coughs> Traps. Traps everywhere.
Ty będziesz patrzył.
<coughs> Now get on. <coughs> You got more road than me.
Dajesz mi paliwo wokół? To nie był klucz do czegoś?
<clears throat> To jest klucz do czegoś, ale nie tutaj, tylko tam dalej.
Do jakiegoś pokoju albo coś?
A to za chwilę... A, trapy pewnie. O, ty kurwo.
<laughs> Jak się kurwa zakradł. <laughs> Jebany. Wleciał. Towarzystwo.
Wiesz, czego nie mamy?
Czego nie mamy?
Killa.
No wiem, no i co?
Łuczniczka.
O kurwa. <laughs> O, thank you, thank you.
Widzisz, że robisz cosplay swojej postaci. <laughs>
Tak.
I kurwa. A! One nie są prawdziwe.
Powiedziałbym coś, ale może za to zdjęty kanał mieć, więc nie powiem.
No to lepiej tak nie mów.
No nie powiem, powiedziałem, że nie powiem.
Ale przysięgam ci, goniła mnie ta kulka pierdolona. Odwracam się, żeby jej zajebać, ona znika. Się boję jak w tym, jak w Rainbow Siege'u, że po prostu za, wiesz, za skokiem będzie.
<laughs> Oj.
No oj, no oj. Kurwa, zajebałem je. O kurwa, boss.
O kurwa.
W najgorszym momencie. O, z minigun.
Dobra, on jest jeszcze daleko. No. Uda mi się, bo zanim on to przyjdzie, to jeszcze chwila.
Mhm.
Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu.
Widzę. Dobrze, że oni mają wyjebany zupełnie w te verminy.
O kurwa, jak mi zbombił. Dobrze.
Przejebana jest ta gra.
No weź nawet nie godaj.
Tak jak w tym. Uważaj!
O! Widziałem, widziałem. Nic, przecież nic nie ma takiego. O, tu jest jakiś pierścionek.
Chłop, co robi unik? O kurwa!
Hunting pistol.
O kurwa!
No i co teraz?
Ja nie wiem jak ty, ale ja mam nową broń.
No ja też. Hunting pistol plus 2. No on jest dojebany, tylko on ma jeden magazynek.
No tylko, że ty masz repeater, to wiesz.
20 pocisków.
Dla mnie to nie jest zbyt dobry pomysł akurat.
No, w porównaniu do tego SMG, ci powiem, że
Zależy na co, bo na przykład wydaje mi się, że ten pistolet będzie dopierdolony na smoka.
na bossy będzie giga mocny, no.
Na smoka konkretnie będzie dokurwiony, bo raz, że na te bombki.
Dobra, czekaj.
Ty kurwo za ścianą.
No ja się teraz czuję tak goły bez amunicji, że to jest hit, nie? Jak ja mam 40 do głównej i 18 do bocznej.
Góra. Jak dobrze, że nie mam tego problemu. Boss? Emulator? O kurwa. A, za nami.
O kurwa, nie zdążyłem uniknąć.
Mówiłem, że za nami.
No wiem, nie zdążyłem uniknąć, bo moby wzywałem.
Skurwysyn, co ma rezysta. Ale go najebały jak psa.
Dobra, położę, <laughs> no widziałem właśnie. A teraz to wyobraź, jakby nas było trzech i wszyscy by się rzucili te moby i ja.
No. Teraz sobie wyobraź, żebyśmy tego nie mieli.
No by bossa mogli wycelować. No dalibyśmy radę jakoś, ale było ciężko.
Byśmy dali albo byśmy nie dali.
Ale zmiskliczyłem. Ciężko im wycelować w głowę, jak są do góry nogami.
Mhm. Strzelił w nogi. Kurwa, znowu? Plecy?
Muszę mu te rezisty zbijać, bo ja inaczej nie mogę strzelać.
Sorry.
Bo ty masz szybko strzelniejszą broń niż ja.
Pewnie szybkostrzelność. Tylko ja mam shotguna, który mu bije 4 hity na raz. Muszę zużyć ostatnią aptekę na siebie, bo się wyjebie.
No dobra, no to już nie mam apteczek. Ciekawe, jak daleko będziemy jeszcze musieli poginać. O! No w sumie niedaleko, bo tu checkpoint już jest.
Jest pojebane, że akurat dokładnie w tym momencie się, wiesz.
Bez kitu.
Co to jest?
Uuu.
Recoil o 30%, weapon sway o 60% i standing aim movement speed. Kurwa, to na snajpera idealna.
No.
Szkoda, że żaden z nas nie umie strzelać. To mi niecelnie.
Mów za siebie.
Brawo, strzeliłeś w immolatora, baranie!
<laughs>
Pierdalaj. Zajebiście strzelasz, ci powiem. Kurwa, znowu? Plecy, plecy, uciekaj!
Salto Kiemon.
Jest kurwa niewidzialny?
Zbugował się na TPK. Kurwa, no nie mogę w niego trafić, bo się cały czas rusza.
To cały czas stepa. Pierdalaj.
Leżysz. O kurwa.
Hmm?
Ale flika zrobił tym nożem. Chłop się patrzył na ciebie, rzuca w twoją stronę, a nagle się odwrócił i mi wyjebał z noża.
<laughs>
<laughs> Cześć.
Zmyłka.
Bo ja go chciałem strzelić, żeby nie rzucił. <laughs> I się odwrócił i mi wyjebał. Emulator.
A.
Z bańki go. Z łapki go wal.
Mi to mówisz? Ja ich wszystkich napierdalam z bliska?
Tu idzie chyba.
Patrzę od lewej. No, czysto. U góry są. Dalej moje kulko, mój Pokemonie. A jest popierdolenie silny. Ty kurwo. Za krzaka.
Kurwa, ile ich jest.
Nie dość dużo, moich kulek jest więcej.
Boss.
O kurwa. Ja się tak nie chcę dać podpalić.
Na bossa ta broń, ten Hunter Rifle jest chujowy.
Bo nie ma słabego punktu. Kurwa, ale Lilek tu jest najebane, co?
No.
I swoją drogą po golfiście ten chłopek to jest taka kurwa pierdółka.
Ogólnie to albo możemy iść dalej, albo zejść tu na dół. No i schodami do góry, nie?
O kurwa.
Boss chyba. Tak.
Jaki boss? O kurwa.
O kurwa. Chodź na dół.
Chodź na dół. Tu się odpierdala!
Kurwa, emulatory. Ale nam najebali. Oj, oj, to było mocne.
To było przejebane.
Dobra, może zostawimy sobie to już na następny stream, co?
Mhm. Myślę, że to jest dobry pomysł.
No ja wiem, ja mam same dobre pomysły, lol.
Myślę, że to by było...
Jeszcze nie wiesz o tym?
Kurwa. Także to by było tyle na dzisiaj. Cześć.
Tak, papa.